Szanowni Państwo, moi kochani, najszanowniejsi, dzisiaj w warunkach piwniczych, co jest wstępem do basementingu, <clears throat> chcielibyśmy zaproponować Wam recenzję trunku, który nie był jeszcze tutaj w naszym eterze recenzowany. Trunek nazywa się Domator, czyli jest dla prawdziwych domatorów. I z tego powodu nagrywamy go w piwnicy. I nagrywamy go w kapciach. I ogólnie nagrywamy go <clears throat> tak, jak mieszka przeciętny Polak, a przynajmniej jak sądzimy po <clears throat> badaniach, które zleciliśmy bardzo poważnej agencji zajmującej się badaniami rynkowymi, tak mieszka przeciętny widz naszego kanału. Więc jeżeli właśnie pomyśleliście sobie, o kurczę, czy oni są w moim domu, to w pewnym sensie można powiedzieć, że dokładnie postanowiliśmy Was odwiedzić i wykreować środowisko, z którym będziecie w stanie się zidentyfikować. I tutaj właśnie <clears throat> powiem Wam, jak smakuje Domator. To przede wszystkim warto powiedzieć, co to w ogóle jest. To jest napój alkoholowy na bazie piwa, żeby nie było. Więc <clears throat> w zasadzie to ciężko powiedzieć, no, co pijesz. To ja nie powiem, że na przykład piję piwo albo piję wino, tylko po prostu się mówi, że piję domatora, no bo to jest taka bardzo swoista rzecz. I on jest słodki jak malinki, ponieważ jest o smaku maliny i dlatego ma na etykiecie maliny. I ta etykieta jest taka właśnie przytulna, jak nasz domek. No właśnie, spróbujmy więc. Już poczuliśmy się bardzo dobrze, poczuliśmy się jak u siebie.
Szanowni Państwo, kieliszek nie jest dziełem przypadku. To właśnie takie wybitne trunki jedynie w kieliszkach degustacyjnych. Pierwszy łyk.
No właśnie, i to też trzeba mieć odpowiednie nastawienie, bo mimo tego, że w warunkach domowych, to my tutaj nie chlejemy, tylko my się rozkoszujemy. No, zobaczmy, jak tam domator. Zdrowie wszystkich domatorów. Proszę Państwa, domator malinowy jest obrzydliwie słodki. Słodki niczym lato, które się właśnie zaczęło. Zobaczmy, jak jest w drugim łyku.
Jeszcze słodszy współczynnik landryny dochodzi, myślę, że gdzieś tak lekko licząc do 60%. Więc jeżeli ktoś nie lubi tanich win, mimo że to nie jest tanie wino, to jest napój alkoholowy na bazie piwa. Ale jeżeli ktoś nie lubi tanich win, to raczej nie powinien próbować Domatora. Ale myślę, że... Nie, przepraszam, mamy badania na to, że przeciętny widz naszego kanału przynajmniej dopuszcza do siebie taką myśl, że mógłby spożywać tanie wino, a przynajmniej by tego chciał, nawet jeżeli jego wątroba już tego nie chce. No jeszcze. No to <laughs> mogę powiedzieć, że naprawdę idzie się przyzwyczaić. No to tak jak do domu w zasadzie, prawda? Każdego się idzie przyzwyczaić, no zresztą sami widzicie, prawda? No, człowiek to jest takie zwierzę, że się bardzo szybko do wszystkiego przyzwyczaja i ten trunek nie stanowi wyjątku. Do niego też da się przyzwyczaić. Co stwierdziwszy, mogę powiedzieć, że no, zgodnie z pewnym takim antropologicznym realizmem polecam. Dziękuję Państwu.